Witam wszystkich. Teraz na prośbę, żeby następnym filmem był Zoria Age of Shattering. No to daję Wam Zorię. Tutaj, o ile pamiętam, będziemy kontynuowali działania w tej jaskini. W tej misji, tam ta misja z tą jaskinią była. I to będziemy kontynuowali działania. Tak wygląda ekran początkowy. Ładujemy gierkę. Mamy ten pierwszy safe to jest. No i loadujemy. To jest oczywiście mapka bez nazwy, a nawet szczerze mówiąc nie orientuję się w którym momencie jest ta baza, którą dowodzimy. Kiedyś pokażę Wam początek tej gry i od początku Wam po, pokażę, a na razie po prostu kontynuuję tę misję w jaskini, ją sobie obejrzymy Dobra. To nie wiem co to jest. Czy to w ogóle będzie można się dostać? Jest jakiś niby stateczek. Ciekawe, czy tu będzie można potem przypłynąć na te wyspy. Jak to będzie ta gra się roz, rozgrywać dalej po tej dolinie? Jak już się wszystkie zadania wykona w tej dolinie, to może będzie gdzieś dalej ta misja. No ciekawe. Ciekawe gdzie jest ta dolina. Tu nie, tu nie. No. Co to takie ciemne jest? Taka jaskinia jest ciemna, tak? Dobra. Tu jesteśmy w tej jaskini, tutaj jest przeszukać źródło, o, jakaś misja, no dobra, ale my jedziemy w tej jaskini. Co my światła nie mamy, że to tak ciemno, czy... Nie wiem, czy u Was też tak będzie widać, że jest tak ciemno? Jest tu jakiś czas światła, czy coś? no nie ma chyba żadnych światło ani nic dobra to nic idziemy pokażcie mi tą mapę tu jesteśmy tu jest tarpic dobra to przeszukujemy tę jaskinię da się wejść o tu jest do zebrania zbieramy wszystko tu nic nie ma Jedziemy tutaj, tu jest Zebrania Demonic Dark Steel o, tu jest jakieś wejście do Waren Fair Cave, a tu jest wejście do Waren Fair Cave, ale oblukamy inne miejsca w tej jaskini. Tu zbierzemy to wszystko i to widocznie nie załapaliśmy się, jedziemy dalej. O, ja nie wiem czy ja zbadałem tutaj tą wejście do jaskini czy ja tu byłem a tu widzę że nic nie ma a tu co jest przeszukiwanie źródła o jakiś worker jacyś ro robotnicy nie jestem Mhm. Jakieś jakimiś plotkami się dzieli, ciekawe. Hmm? Nie wiem czy dobrze to rozumiem, ale chyba tu chodzi o to, że są plotki. Że studia wioskowa w, Ru w, w, w Ruban ma magiczne właściwości. Niektórzy twierdzą, że mają zdolności lecznicze, inni twierdzą, że może przyszłość odkrywać dla tych, którzy wejdą w jej głębi o północy. Aha, no lola, takie plotki tutaj masz, okej. Okay. Trzymaj się robole. a co to za właścicielem Outpost up Upgrade o, czyli mogę upgrade'ować Outpost'a z powodu tego, że zdobyłem tutaj dla, dla siebie tą kopalnię tak? wieża w badaniach w badaniach jest wieża, tu mogę upgrade'ować zajazd baroa, Blacksmitha, Alchemie i Missions Dobra, to A. Upgrade'ujmy, może... Ciekawe, co to znaczy. Missions A. Upgrade'ujmy. Numer missions dostępnych będzie 5. Mhm. Dobra. A tu jak byśmy upgrade'owali? Alchemy, level power. Tu jakieś nagrody nam da, OK. Kowal też nam da jakieś składniki. Barrow dam na różne rzeczy, a followersa dam na, da nam nowo, nowego, a zajazd da nam blueprinty nowe, czyli różne hmm. przepisy na różne rzeczy. No nie wiem co wybrać. Seed nam da sporo, barrow nam da followersa. Hmm. Ciekawe cię followersa wziąć sobie. A Zajazd nam... Dobra. To followersa chyba weźmiemy, nie wiem. Nie, niech będzie ten. Tylko nie wiem jak to wybrać. A tu? No dobra, ja chcę a a upgradeować. Zajazd chcę upgradeować. Znaczy nie, nie zajazd, tylko tego chcę upgradeować. Czy po prostu te upgrade mi się. Bo ja. Nie widzę, jak to zrobić. No powiedzmy, że chcę upgrade'ować tego. i jak to zrobić? Coś tutaj jest? Czy ja mogę go? No, no nie mogę. Zero jednostek, jedna minuta. Mhm. No ale no to. Nie widzę, czy ja będę miał po prostu to dostępne. Po prostu mi się chyba. Nie wiem, czy. Upgrade już zrobiony. A, gotowy. Na nagrody. No nie wiem właśnie o co chodzi. Dobra. To jedziemy dalej. Tu są ci robole. Tu jest robol, robol. Jestem w tym samym miejscu co, co, co byłem, tak? I tu jest to dobra. to ja wyszedłem, ok. To tych robotników wcześniej nie, nie było. Ja po prostu, jak przyszedłem do tej jaskini, to ją przejąłem. Dobra, i nie, nie wiem, czy to upgrade mi się nie, nie, nie pojawiły. Zobaczymy jeszcze. No to tutaj nie ma. Czyli jedziemy dalej w głąb tej jaskini. Zobaczymy co tam słychać. Jedziemy z koksikiem, panowie i panie. To wkaczamy go w głąb. No i zobaczymy co tam jest. Jest giniewalenfel. Jakieś stwory już to są. Dobra, to idziemy. Dobra, bitwa się rozpoczyna. Niezłe te. Cokolwiek to jest. Gigantyczne łospy warriory. 252 i taki jeden warrior. Dobra, kto, kto pierwszy? Pierwsza jest nasza. To to jest w ogóle. A nie, to jest chyba bojowa A tak? Widzę. Nie, to jest rangerka. Dobra. To rangerka wyjeżdża. Wybrany obszar, wrogowie złapani. Nie, to nie. Pindauna. Nie, to ona zrobi precyzyjny strzał. Nie ma w linii wzroku. Oki, oki. To ona się poruszy tu. I teraz zrobi... Precyzyjnego strzała 34 energii, ale 40 fokusa będzie jedną akcję. Rozdzielniemy sobie raz i zwykłego strzała, który 0 energii i 20 fokusa da. Dobra. Teraz jest nasz przywódca King's Quartz, czy on się jakoś tak nazywa. On podejdzie tu i patnie ją bęk. pięknie, zwykłym ciosiorem. i Ciosiorem. I zrobi coś takiego co nazywa się Engagea. Czyli dwa następne ataki będą musiały w niego pójść tego stwora. Dobrze. Tu jest nasz hmm. Hasta Valestro. to nie wiem. Kurde, to jest chyba ta czarodziejka, tak? Tak, ta czarodziejka. To ona. Proszę bardzo... Z ognistej go pierdzielnie i pięknie. Ale już następny przyleciał. Dziękuję. Następny do nas podlatuje. Pięknie podleciał. Teraz jest oczywiście nasza. Tutaj i ona zacznie od precyzyjnego strzała. Pięknie. Zwykłego strzała. Pięknie. Nasz tutaj pan. On zacznie od Engage'a. Ja nie wiem, czy ten Engage się opłaca, bo jeżeli my byśmy wzięli w daj for'e to zada sporo ran. Jeszcze przygrzmocili normalnym atakiem, a to chyba go powalimy. Tak jest, dobra. Udaje nam się za załatwić go bez większych grę. Czyli weźmiemy te wszystkie venomy. Cizny, jadę, idziemy dalej sprawdzamy co jest tutaj i teraz czy idziemy tu tutaj zajrzymy o trzęsie się jaskinia Wanderfell. o tu jest kryształ do wzięcia Large Crystal Formation. A tyle, ja... misję jakąś wykonaliśmy. Zajrzyjmy do dziennika. Mhm. To chyba w tych. Czy to. Gdzie są te jaskinie ta misja? To nie to. Nie, to są tore tutaj. Szukanie źródła, to to? Tak. Crystal Formation. Czyli teraz można wrócić, ale najpierw. Dobra, w razie czego zapiszemy sobie gierkę? Bo jak to się zawali nam na łeb, jak my tu będziemy oszukiwali, to ten a idziemy. Zobaczymy, co jest w innych miejscach. Tutaj jeszcze była droga. Proszę, jakie stwory? O jeju, jeju! Co to jest? Zaraz się je trzeba ubić. O, są tutaj. Nie Nietoporozowane. Dobra. O, jakie tutaj zrobił? Nie wiadomo, co. Undzia Undia zrobił, dobra. To nasza rangerka jest pierwsza. Hmm, co? Czy ona ma go na widoku. Sprawdźmy to za pomocą precyzyjnego strzału. Tak, dobrze. Pięknie mu ładowała. Ile zwykłego strzała. Jego, kurde, po HP-ków mają po 600. Nasz kochany hmm, Kingsman. On oczywiście zrobił Engage'a, żeby to na niego wszyscy te, ten stwór zaatakował. Potem zrobi Venomic Default. Tak, tak, pięknie, krytyka hitem. Teraz jest nasza czarodziejka. Ona się troszeczkę wycofa. Ale czy nadal będzie go widzieć? Dobra, to przyjedzie mu z tego promienia. Pięknie mu przyjechała. I go nawet powaliła. Świetnie. Teraz nasza kapłanka. Nasza kapłanka. Ona Healing prajeranie, nie. Ale Devour na siebie zrobi. Tak jest. Zmocni sobie o 59 i To tyle. Teraz on podleci. Oczywiście zaatakuje. Na... A nawet nie zaatakuje. O proszę. Zrobił side taka, bo tylca go tam po e podjechał. No nasza uczniczka, ta, Ona podejdzie tu. Będzie go miała prosto na celu. To zrobi baraża. Baraż. W ogóle. Ile ten baraż zadaje ran? Baraż zadaje 107 do 188. Dlatego jest bardzo dobry. Ale tak, żeby nie objąć naszego. Pięknie, 159 mu wyjechała. Opuść baraża, Fire arrowa. Pięknie. 9. I tutaj będzie go ranić. Teraz nasz, nasz gościu. Nasz gościu to podejdzie. Normalny cios. Pięknie. I drugi normalny cios, dobrze. Po Kingsmanie jest czarodziejka. Przejdzie ona tu. I tutaj wyjedzie ze zwykłych strzałów, bo tylko taki ma dobrze, za Bolta. i nasza kapłanka, która już ma devoushyna na sobie. Co ona może zrobić? Czy ty masz wszystkie hapeki? Nie, może to, to możecie podleczyć. Healing prayer zrobi na niego. Pięknie. Może coś jeszcze zrobić? Jeszcze jednego healing prajera, może? Bo to jeden 9 man i 5 focusa zabiera. Dobra, to jeszcze jednego killinga. I teraz ten Stworek zaatakował naszego, dobra. I uniknął, dlatego tylko 20 wyobrażenia. O proszę, jak go tam ciacha: Stworek, go, ostro ciacha. A ja oczywiście odpowiedziałem. Dobra, teraz nasz ten. Ona precyzyjnego strzała mu wyjedzie. Pięknie. I szesnastka to ze zwykłego strzała powoli powalić. Dobrze, w ten sposób załatwiliśmy dwa takie stwory. Rokoleter! Uuu, skórkę do, zdobyliśmy. skórkę machen! To bierzemy wszystkie rzeczy, skórki i szukamy dalej. Patrzymy, co to za siajstwo jest. Tam jest wejście w głąb ale tam nic nie ma. Co tu jest Ciekawego? Można spaść? Oaj, przepaść! Nie, nie idziemy w przepaść. Zobaczymy co jest tutaj O, następny, dzień dobry Zastałem Jolkę Jedzie, idzie, o kurde Na kogo on wyjedzie? Wyjechał mi na maga A to bestyja Śmiesz się mi maga niść o kurde Ale go poharatał Nie, to mnie poharatał Myślałem że to maga, A to ja jestem poharatany, ciężko ranny Byłem za takami różne rzeczy, dobra no to teraz y, nasza Rangerka. U... to ona pojedzie tu i oczywiście zrobi baraża, bo baraż jest bardzo fajny. Sięgnie go w ogóle tym barażem, tak. Pięknie, 158. I oprócz baraża zrobi mu precyzy... precyzniaka. Pięknie, pięknie. Sajda taka mu robi, dobrze. Nasz dzień. też pójdzie tu, żeby zrobić Sajda taka. I zrobimy mu ten promień. Ten promień jest bardzo dobry, on mi się podoba. Świetny on jest ten promień. Jak go można robić, to trzeba. Pik, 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 i Wyjechał mu po całości. Dobrze. FK to bierzemy przedmioty. Bierzemy wszystko co zdobywamy. zasejwniemy, Na pewności. I możemy mykać dalej. Zobaczymy co tam w głębi jaskini jest. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Coś tu jeszcze jest. Dobra. To chyba to jaskinię przerobiliśmy już. Nie wiem co tam jeszcze jest. Czy widzieliście coś jeszcze jest? Czy tam coś jeszcze jest? O, tu coś jest. W Stone Altar. Co można stąpić? A, ślady krwi. Sacrifice. I wonder what they work. Dobra. Tutaj się dziwią co się dzieje. Ciekawe. Jakiś ołtarz poświęcej. Mamy to do zbadania. Dobra, i co dalej? Już wszystko tu zbadaliśmy. Czyli, czyli misja w tej jaskini jest zakończona, jaskini przyjęte, bo tam ta choroba jest. Nie wiem, czy po prostu tamte usprawnienia się nie otworzyły. Jakieś nowe. Co tu jest? Tu coś jeszcze jest. Czy ja tu byłem. Dobra, to wracamy. Chyba to wszystko w tej jaskini. Damy jeszcze mi Mission Impossible oddamy Dobra, ale jak stąd wyjść? Gdzie tu jest to wyjście? Halo! Ja chcę stąd wyjść, ja już nie widzę tego wyjścia, tu gdzieś nie trzeba iść. A tu byliśmy Oho, co to jest? Tu jest jakiś. O kurczę, cisnął w nasz granaciorem. Jakaś goblinska alita. Pod bramą. Oki, Paperboy. Kto teraz? Łucznik dziargotta? To podejdzie łucznik dziargotta tu. I będzie w normalnym zasięgu. A czy będzie w zasięgu precyzyjnego? Tak. To z precyzyj... Tu jest ich dwóch. Tego. Dobrze. I z normala. Z to nie. Z normala. Dobrze. Teraz jest y... nasza kapłanka bojowa. Ona oczywiście na zawsze robi w tym momencie. Dobrze. I po naszej kapłance bojowej, nasz czarodziej, on podejdzie sobie tu. I jest to 190. No toś, ty, ktoś. Nie, no to trzeba by ten. Nie, no to Arkanem Bimem go załatwimy. Dobrze. Pięknie. A tu się nowy pojawił. Dzień dobry, zostałem Jolkę. Wyjechał mi warcera, no. A ona kontrataka zrobiła. Pięknie. Dobrze. To ty się trochę cofni i weź mu wyjedź z baraża. Tu byś objął tego? Nie, tu my chcemy tylko tego objąć. W ogóle go obejmiemy? Tak, to jedziemy. Uf, pięknie z baraża i ze zwykłego precyzyna. Precyzyna, pięknie. Dobra, to okej. Okay. Teraz jest nasza kapłanka, która już ma Devotion, A nie, bo to nowa bitwa, to nie ma Devotion'a. On ma sto. Dobra, jedziemy z tym koksikiem. Ona po prostu podejdzie i go dwa razy Patrzcie. Raz... i dwa. No i nasz czarodziej. Nasz czarodziej powinien ze zwykłego mu uspokoić. Dobrze. Okej, okay, no tutaj są ciężko poranieni powodują, powodują, że cel jest mniej efektywny w walce, zwiększa czas pomiędzy atakami. No, każdy stack sumuje, zmniejsza inicjatywę o 3%. Odpoczynek w mieć 4 godziny, musi to usunąć. I ona też ma ciężkie rany. Ok, zasilujemy sobie po tej walce, żeby wszystko było ok. Czy tutaj, gdzieś jest coś do wejścia? No tutaj jest jakaś jaskinia, ja nie wiem czy tu wchodzić, bo w ogóle w takim stanie no jedziemy. O, tu jakaś walka. Oho Ten, ten, ten co chuchaj 630 HP ma. Jacie, cię, pitek, koźla. Dobrze Dobra Nasz łucznik Dziagotta Zaczynamy od tego. To jedziemy, precyzyjna. Ring. I zwykłego. Pięk, pięknie. Nasza kapłanka oczywiście robi e, devotiona. Tak jest. 74. Nasz czarodziej. Myślę, że nasz wojownik chyba go pokona. Tak więc te czarodziej przejdzie tu i promieniem wyjedzie w tego. No range, o ty w mordyczku. Tu tu jeszcze podejdź i teraz promieniem zrobisz tak. Pięknie z go. Wyjechał mu ostro, dobrze. I teraz nasz, wo, nasz wojownik. On zrobi wanić w DFOA to 93, to mu sporo zada. I jeszcze 58. Czy zwykłym? Nie, zwykły mu nie żada. Czyli będzie musiał zrobić coś. Avatar of Protection, nie. To będzie musiał zrobić Engage'a, żeby to w niego zaatakował tę stwórę. Dobrze. Ten oczywiście z tego kucha pięknie wyjechał nim wszystkim. Jeszcze z jakiegoś pocisku, ten mnie tutaj, dobrze. I teraz znowu, dobra. I teraz nasza rangerka. No nasza rangerka to w tego stwora. Czy ona specyzyjnego? Nie, specyzyjnego nie może. A z Heila, o z może wyjechać, dobrze. A ile ten hejl w ogóle zadaje? Dobra, obszarowy i zadaje sporadnowy. Pięknie. Pojechałeś. I teraz jest nasza kapłanka. No to nasza kapłanka to ona... ...musi kogoś po, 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 podlecić. Healinga... ...na naszego Moriola. I healinga... ...na naszego czarodzieja. Dobrze. Warrior, dlatego bo warrior jest na początku i nasz czarodziej. Nasz czarodziej to oczywiście fireballa. Tego. Boom. I teraz e, ja, nasz, czyli nasz główny. To nasz główny pojedzie ze zwykłego ataka. I ze zwykłego ataka. Pięknie. Ten ze swojej jakiejś tutaj kuli czapnął. Mm -hmm. Teraz nasza rangerka. No, nasza rangerka to ona może zrobić precyzyjnego. Pięknie i zwykłego. tam, Pięknie. Udało się ich pokonać jakoś. Wszyscy są ciężko polanieni. Zbieramy skórę. Sejwujemy. Jedziemy z koksikiem dalej. Złoto zbieramy oczywiście. Dobra. Tu jest ba baryłka. Oho, coś z baryłki zbieramy. Następna baryłka. No i tutaj jakieś kraty, jakieś inne rzeczy. Coś jeszcze tu jest do tego. To zbieramy to wszystko. Tu jest baryłka. No. Dobra. W te goblińskie tereny będziemy się zap zapędzali już w następnym odcinku. Do czego zapraszam. Jak lubicie zorię, te torówki chcecie zobaczyć, jak wygląda ta misja z jaskinią. Dziękuję, że oglądaliście to, że byliście ze mną. I życzę Wam dobrej nocy lub miłego dnia. Cieka czegokolwiek, co macie w danej chwili, jaki macie dzień, jaki macie czas. Jest, co jest. Zapraszam. Dziękuję. No.